Kiedy widzą, że oni się zbliżają, chowają swoje dzieci w krzakach, a same wychodzą ze skał i idą im na powitanie. Nazywamy je kopis. To jest określenie z języka Afrikaans, czyli języka białych i mieszanych etnicznie mieszkańców południowej Afryki. Przytulała ją, lizała, odganiała od niej pozostałe lwice, które chciały ją zabić. Dzień dobry, przy mikrofonie Dorota Kozarzewska. To mój autorski podcast Jak nie zginąć w buszu. trzydzieści lat temu po raz pierwszy poleciałam do Afryki. Jako pierwsza Polka ukończyłam tam szkołę przewodników po buszu. Jestem najbardziej doświadczoną polską przewodniczką po sawanie, pustyni i lesie tropikalnym. Podcast Jak nie zginąć w buszu to moje opowieści o instynkcie przetrwania zwierząt w Afryce i o tym, jak my ludzie niszczymy naturę. W dzisiejszym odcinku z serii Instynkt Przetrwania opowiem Wam o świecie lwic, pięknych i silnych kocic mojej Afryki. Lwice zawsze miały szczególne miejsce w moim sercu. Żeby je lepiej poznać, dwadzieścia jeden lat temu poleciałam na długie miesiące do Republiki Południowej Afryki, na farmę Ali Kuchcińskiej-Sassens. Ala zgodziła się, żebym chodziła po buszu z jedną z jej lwiczek i doglądała z lokalnymi koleżankami i kolegami pięćdziesięciu pięciu lwic i lwów, które żyły w kocim projekcie. A projekt ten wchodził w skład rezerwatu, który należał do rodziny Sassensów. Zabiorę Was dzisiaj do lwiego świata, a właściwie do kilku zaskakujących sytuacji na sawanie, które były udziałem pięknych i silnych lwic. Lwice, tak jak ludzie, mogą wyglądać różnie. Niektóre są piękne, wyraziste, inne brzydkie lub bez wyrazu.
I tak jak my, ludzie, mogą mieć różne charaktery. Poznałam lwice nieśmiałe, delikatne albo ostre, nieprzyjazne. Takie, które dawały dużo innym w stadzie, albo takie, które były skupione na sobie. Ciekawskie i te leniwe, czujne i całkowicie zrelaksowane. Wszystkie łączy jedno. Są drapieżnikami perfekcyjnie zaprojektowanymi przez matkę naturę do zabijania. Ich zachowania mogą się niezwykle różnić w zależności od tego, w jakich warunkach żyją, na jakim terenie. I wtedy często nie wpisują się w typowy opis tego gatunku. Kiedy wjeżdżam do rezerwatu Samburu, położonego w północnej części Kenii, zawsze uśmiecham się z czułością do dwóch tablic wiszących na budynku strażników parkowych. Na jednej z nich ktoś z dumą oznajmił, że w tym miejscu pracowała słynna Joy Adamson, autorka książki o lwicy Elzie z afrykańskiego buszu. Uśmiecham się, bo wiem, że to taka turystyczna ściema. O życiu, działalności i gwałtownej śmierci Joy Adamson opowiem Wam już wkrótce. Dzisiaj tylko zasygnalizuję, że Joy nie pracowała na terenie Samburu, tylko w pobliskim rezerwacie Shaba, że lwica Elza, delikatnie mówiąc, jej nie lubiła i właściwie była bardziej lwicą męża Joy, George'a. A książkę o przygodach kocicy napisała inna osoba, tak zwany ghostwriter, przy użyciu notatek Joy. Nie wiem, ile razy opowiadałam już o tym gościniom i gościom moich wypraw, ale to taka praca tłumaczyć, wyjaśniać, opowiadać, obserwować i szukać odpowiedzi. Druga tablica, powieszona na domku przy bramie wjazdowej, opowiada autentyczną historię. Opowiada o lwicy, która na terenie Samburu dwukrotnie uratowała życie małej gnu po tym, jak ona sama i jej lwie siostry pożarły antylopią matkę. Z jakiegoś kompletnie niewytłumaczalnego powodu ta lwica postanowiła otoczyć sierotkę gnu opieką. Przytulała ją, lizała, odganiała od niej pozostałe lwice, które chciały ją zabić. Maleństwo, i pierwsze, i drugie, nie miało oczywiście szans na przeżycie bez mleka matki. Ale oba wydarzenia potwierdzają zasadę, której nauczył mnie Wayne Sanders, szef szkoły przewodników po buszu. Powtarzał on i wbił w moją głowę to, że najbardziej przewidywalną rzeczą dotyczącą dzikich zwierząt jest to, że są kompletnie nieprzewidywalne.
Jeżeli zabrałabym Was na południowy zachód, właściwie niedaleko Samburu, o jakieś trzy godziny jazdy Land Cruiserem, trafilibyśmy do słabo zagospodarowanego przez ludzi Parku Narodowego Kora. To jest obszar, na którym rezydował w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku mąż Joy, George Adamson, jego brat Terence oraz uratowane przez nich lwy i lwice. George nazywany był w Suahili, języku wschodniego wybrzeża Afryki, Baba ya Simba, co oznacza ojciec lwów. Na jednym zdjęciu, które uwielbiam oglądać, widać, jak dorosłe lwice, które wychowywał George, przedstawiają mu swoje młode. I to są kociaki, które urodziły się z ich związków z dzikimi lwami z buszu. Wyobrażacie to sobie? Niewielki starszy pan o siwej czuprynie i brodzie, ubrany jedynie w sprane szorty w kolorze khaki, proste skórzane sandały, opierający się na drewnianej lasce, stoi naprzeciwko siedmiu lwic i wyrośniętych lwich dzieci. Patrzy na nie, a one patrzą na niego. Prawdziwy ojciec lwów. Jak się domyślacie, kijek nie byłby wystarczającą obroną przed lwami, jeżeli z jakiegoś powodu zdecydowałyby, że chcą go zaatakować. Kiedy przeczytałam autobiografię George'a Adamsona, zaczęłam inaczej patrzeć na drogę, która ciągnie się w Tanzanii od bramy Parku Narodowego Serengeti o nazwie Nabi do jej serca, doliny rzeki Seronera. Z książki George'a dowiedziałam się, że właśnie tam w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, po śmierci Elzy, George i Joy wypuścili trzy koty, dzieci Elzy, małą Elzę, Jaspecha i Gopę. Dzisiaj, sześćdziesiąt lat później, nadal wypatruję kocic podobnych do słynnej Elzy. Przecież jej krew płynie na sto procent w żyłach kolejnych pokoleń żyjących na tym terenie. Ta droga od bramy do rzeki Seronera zostawia po drodze skały, takie, jakie znacie ze wspaniałego rysunkowego filmu Król Lew. Duże, granitowe, zwaliste, okrągłe, bo cały czas podlegają erozji od pór deszczowych, od wiatru. Zresztą skały, które widzicie w filmie Król Lew, są dokładnym odwzorowaniem tych, jakie można spotkać w kenijskim rezerwacie Masai Mara. Nazywamy je kopis. To jest określenie z języka Afrikaans, czyli języka białych i mieszanych etnicznie mieszkańców południowej Afryki.
Kopis, które ciągną się w stronę rzeki Seronera, noszą nazwę Simba Kopis, lwie skały. I to prawda. Prawie zawsze skręcamy między nie sprawdzić, czy jakieś lwie rodziny akurat nie odpoczywają po polowaniu i nie wygrzewają się na skałach. To często można tam zobaczyć. Ale właśnie w tych skałach zobaczyłam coś, co uświadomiło mi, jak sprytnymi matkami są lwice Serengeti. Większość lwów tworzy rodziny rezydenckie. To oznacza, że mamy jednego, dwa, trzy samce połączone więzami krwi, albo takie, które nie są spokrewnione, ale tworzą koalicję. Te lwy mają wspólne żony, trzy, cztery, pięć, sześć i z nimi mają dzieci. Ale mamy też lwich nomadów. To takie lwy, które nie mają stałych terytoriów, które wędrują po Parku Narodowym Serengeti za stadami antylop, czyli wielką migracją, o której możecie posłuchać innej opowieści mojego podcastu. Te lwy, nomadzi, przechodząc przez dom lwów rezydentów, chcą przyjąć ich lwicę. Zasada, którą lew nomad się kieruje, jest prosta. Zabijam młode, bo wtedy ich matka w ciągu kilku dni jest gotowa do godów ze mną. I wtedy mogę mieć z nią ponad sto siedemdziesiąt zbliżeń w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Zapewne rezultatem tego będzie urodzenie moich lwich dzieci. Wyobraźcie sobie, że lwice Serengeti, te z terenu Simba Kopis, którędy przemierza równinę wielka migracja antylop gnu, zdecydowały, że będą lwich nomadów oszukiwać. Kiedy widzą, że oni się zbliżają, chowają swoje dzieci w krzakach, a same wychodzą ze skał i idą im na powitanie. Randkują z nimi, kopulują, odciągają od kryjówek. Wszystko po to, aby odwrócić uwagę samców od swoich dzieci ukrytych w skałach. Opanowały tę sztukę wyśmienicie. Kilka lat temu wśród lwich rodzin zamieszkujących dolinę rzeki Seronera miałam ulubioną lwicę. Przez kilka lat wypatrywałam jej wśród innych. Nie miała ogona, a raczej został jej z niego dziesięciocentymetrowy kawałeczek. Czy go straciła w walce, czy od infekcji, od jakiejś choroby, tego nie wiem.
Miała też szramy na buzi i zawsze martwiło mnie, że ona w listopadzie nie była jeszcze w ciąży, podczas gdy jej siostry radośnie i bezwstydnie poddawały się kolejnym lwom rezydentom. Cieszyłam się za to co niemiara, kiedy moja lwica później niż wszystkie witała jednak na świecie kociaki. Z tych, które rodzi lwica, a może ich być trzy albo cztery, przeżywa trzydzieści procent, czyli jedno. Dlaczego tak się dzieje? Otóż te lwy i lwice, które rezydują w jednym miejscu, nie podążają zazwyczaj za stadami gnu, za stadami zeberek. Często, kiedy ta ruchoma restauracja przejdzie przez ich teren, pozostają praktycznie bez jedzenia. Bo czy można nakarmić męża, siebie, swoje lwie dzieci jedną małą antylopą impala? Nawet jeżeli lwicy uda się złapać jedną impalę dziennie, co jest wątpliwe, bo statystyki jasno pokazują, że jedynie czterdzieści polowań tych kotów kończy się sukcesem. Lwy i lwice często głodują, a młode po prostu umierają. Któregoś sezonu, kiedy stada wielkiej migracji ominęły dolinę rzeki Seronera, deszcze poprowadziły je innymi łąkami. Po raz ostatni zobaczyłam moją lwicę bez ogona. Pół roku później na darmo jej wypatrywałam. Moja ulubiona lwica żyła w samym centrum Parku Narodowego Serengeti, a tam ma siedzibę specjalny oddział frankfurckiego zoo. Właściwie jest to grupa badaczy finansowana przez Niemców, a zajmująca się obserwacją i opisywaniem zachowania kotów w Serengeti. Dlatego część lwic, które zobaczycie na wyprawie ze mną właśnie w Serengeti, ma założone specjalne obroże z nadajnikami. Naukowcy mogą monitorować miejsca, do których udają się, czy w których pozostają dłużej kocice. Kiedy byłam młodą przewodniczką, udałam się do tego centrum naukowców i w swojej naiwności wierzyłam, że czeka na mnie tam posada, praca przy projekcie lwim. Oni byli bardzo mili i w żartach zaproponowali mi obserwację pręgowanych mangust. Dzisiaj, po latach wiem, że życie mangust jest dużo bardziej urozmaicone niż kocie, ciekawsze do obserwacji, ale wszyscy wiemy, że to koty i kocice mają wygląd i siłę. Nikt nie przejmuje się tym, że dwadzieścia godzin śpią, a tylko cztery godziny dziennie są tak naprawdę aktywne.
Kiedy nie ma wystarczającej ilości antylop, trzeba się ratować i jeść to, co jest dostępne w warunkach, w jakich żyjemy. Lwicom nie grozi zostanie wegetariankami, ale w niektórych obszarach Afryki wyspecjalizowały się w nietypowych dla gatunku zachowaniach. Miejscami, do których zabieram gości i gościnie moich wypraw, aby na serio pochodzić po buszu, są Botswana i Zambia. I to właśnie tam zobaczyłam niepowtarzalne sceny z udziałem lwic. W delcie Okavango w Botswanie, gdzie zwierzęta mieszkają na wyspach, antylopy czy zebry często ratują się ucieczką przed drapieżnikiem, wbiegając w kanały pełne wody lub bagniste. I wyobraźcie sobie, że lwice, które jak to koty, nienawidzą wody, przełamują tą niechęć i głodne biegną w wodzie za nimi. Co za scena! Jaka determinacja! W Zambii z kolei, w Dolinie Południowej Luangły, w rzece o tej nazwie, żyje jedna trzecia populacji hipopotama afrykańskiego, czyli około dwadzieścia tysięcy sztuk. Lew czy lwica nie może tradycyjnie rzucić się do gardła ofierze, bo gardła hipopotama nie obejmie. Ale trochę nie ma wyjścia, ponieważ ilość antylop i zeberek na tym obszarze jest ograniczona. I właśnie tam lwice nauczyły się sztuczki, bardzo okrutnej. Otaczają hipopotama na lądzie i przegryzają mu ścięgna tylnich nóg. I kiedy on nie może biec, zjadają go na żywca. Okrutne, powiecie. Ja też tak myślę, szczególnie kiedy często na to w Luangwie patrzę. Ale skuteczne. I dzięki temu mogą rodzić się kolejne pokolenia lwiątek, na które wszyscy tak bardzo lubimy patrzeć. Mogłabym wam opowiadać o afrykańskich lwicach jeszcze godzinami i zapewne będę w kolejnych odcinkach podcastu. Teraz zachęcam was, żebyście przeczytali rozdziały mojej książki Mama Bush. Przygody przewodniczki w afrykańskich rezerwatach przyrody. Jest dostępna w audiobooku i e-booku. Jeżeli chcecie usłyszeć o tym, jak biegłam z ludzkim stadem na lwicę w delcie Okavango, jak spacerowałam z lwiczką Tamu po buszu, albo kim była słynna Lady Liuwa, zapraszam do świata opowieści z buszu. Znajdziecie je w mojej pierwszej książce. Już dzisiaj zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Jak nie zginąć w buszu.
Opowiem Ci w nim o lamparcicach, kolejnych wielkich kocicach afrykańskiej sawanny. Do usłyszenia.